Kiedy większość z nas jeszcze spała, a niektórzy szykowali się do pracy, czyli w okolicach godziny 4:00-5 nad ranem, przez Wielkopolskę przetoczył się front atmosferyczny, który narobił wielu szkód. Najwięcej zniszczeń odnotowano w gminach Rychwał i Grodziec, gdzie dosłownie przeszła trąba powietrzna.
Tak mnie to obudziło, to było jedno uderzenie.
Tylko?
Tylko. Jedno uderzenie i momentalnie z łóżka wstałem. Tak z okna zobaczyłem, to samochód przysypany i jak to wszystko leży.
20 po czwartej, było pół do piątej, to jak wyszłem, to już nie szło wyjść, no z altany się na dwór nie szło wyjść. Taki był szwał, no gałęzia, wszystko leciało, no i gdzieś tak pół do piątej to się tam mogło stać.
A to było słychać jakiś hałas?
Huk taki kołamanie drzew, nie, bo to wszyscy no, tu na okolicy to tu drzewo, tu drzewo, rolety, no kopa hałasu, kurde, było.
W gminie Rychwał kilka budynków uległo całkowitemu zniszczeniu, wiele kolejnych ma uszkodzone dachy lub zerwane w całości. Ogromne szkody wichura poczyniła w tamtejszej wylęgarni drobiu.
Tak, jak ja tu rano przyjechałem przed piątą, to nie zdążyłem tu dojechać. Zostałem tam przy wylęgarni, przyszło tornado, zakręciło. Jak wróciłem później tu, to tylko widziałem kawałki waty szklanej i zaraz się domyśliłem, że dach poleciał.
No bo jeszcze ciemno było.
No, ale była taka duża siła uderzenia, że blacha poszła, tam leży na polu porozrzucana za tym lasem jeszcze, nie?
Przyszła tu prawdopodobnie to była trąba, bo ja zanim z Grodźca dojechałem, to już tu było praktycznie po tym zajściu. Tu był pracownik, który stwierdził, że czegoś takiego nie widział i automatycznie słyszał tylko jeden wielki huk zabieranej giętej blachy. I dopiero kiedy się zaczęło rozjaśniać, stwierdził, jaka skala jest tego.
Wszystkich najbardziej poszkodowanych w gminie Rychwał odwiedził burmistrz, aby oszacować rozmiar potrzebnej pomocy.
Jesteśmy w dramatycznej sytuacji. Wichura zerwała naprawdę ogromne ilości dachów, uszkodziła domy. Tu w tej chwili faktycznie jesteśmy na fermie kurzej w Jaroszewicach, w Rychwale, to jest ulica Grodziecka. Jak widać, ponad 400 metrów kwadratowych zerwanego dachu. Jest to, jak widać, nowy obiekt. Uzgodniliśmy z właścicielem, że podjął działania związane z zakupem blachy. Nawet zastanawiamy się, czy w tej chwili pokrywać to plandeką, no ponieważ jeśli wichura przyjdzie za chwilę, to znowu ją uszkodzi, a tutaj trzeba z racji tego, że są pisklęta w środku, więc podejmować inne działania. Właściwie w ciągu tej ulicy, czyli gdzie jesteśmy, ulicy Grodzieckiej, to mamy praktycznie tutaj w trzech miejscach kolejnych zerwane dachy.
Właściwie miejscowość Czyżew, właściwie tutaj Gliny, Jaroszewice, to słyszę, że powiedzmy jest co drugi dom niemalże uszkodzony. W tej chwili mi trudno powiedzieć, czy to jest 20, czy 30, czy 40, czy nawet 50, bo według mojej oceny to w tej chwili wielu mieszkańców naszej gminy, na ile jest to możliwe, to w własnym zakresie próbuje łatać. Straże są praktycznie z całego powiatu konińskiego.
Natomiast w gminie Grodziec jedna wieś, czyli Stara Ciświca, niemal została zmieciona przez trąbę powietrzną. Tam jest najwięcej połamanych jak zapałki i poprzewracanych z korzeniami drzew na obszernych połaciach leśnych. Powalone są całe budynki gospodarcze, rozmaite elementy z podwórek porozrzucane po całej okolicy i poniszczone dachy. Linie energetyczne i telekomunikacyjne leżą na ziemi pozrywane i gdzie okiem nie sięgnąć, wszędzie pełno połamanych konarów. Kiedy pierwsi strażacy docierali tam na pomoc, mieli problem z dotarciem do wsi, ponieważ na długim odcinku cała droga zawalona była drzewami. Objazd po gminie od rana robili wójt i jego zastępca.
Tutaj widzimy, jest kilkanaście budynków mieszkalnych i kilkanaście budynków gospodarczych, z czego kilka praktycznie nie istnieje w tym momencie. Powalone drzewa, zerwane linie wysokiego napięcia, średniego napięcia, brak prądu ogólnie w połowie praktycznie gminy. Awarie oczywiście na oczyszczalni ścieków, na stacjach uzdatniania wody, na przepompowniach, także walczymy długofalowo. Przed chwilą otrzymałem kolejne zgłoszenia, że kolejne miejscowości również pozrywane dachy. Tu już pracuję na miejscu Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, robimy spis, oczywiście będziemy informować wojewodę, jest sztab zarządzania kryzysowego ze starostwa powiatowego, są wszystkie służby poinformowane.
W gminie Grodziec ponadto zerwana została duża połać dachu z kościoła w miejscowości Królików. Tam druhowie z OSP Ślesin walczyli, aby zdjąć naderwane elementy blachy, która w każdej chwili mogła spaść. Dookoła południa Państwowa Straż Pożarna przyjęła ponad 180 zgłoszeń, a kolejne nadal wpływały. W działania ratownicze zaangażowanych było kilkadziesiąt jednostek OSP z niemal całego powiatu, ponieważ strażacy zawodowi nie daliby rady sami zareagować na wszystkie wezwania o pomoc.
Zaczęło się tak około godziny 5 rano. Nad ranem najwięcej zdarzeń wpływało i rzeczywiście odnotowaliśmy na gminie Rychwał i Grodziec. Tam rzeczywiście zostały skierowane praktycznie wszystkie siły i środki z terenu powiatu, żeby pomóc na tych właśnie gminach usunąć te zagrożenia. Jest bardzo dużo uszkodzonych, zerwanych dachów z budynków mieszkalnych, gospodarczych, inwentarskich, w tym najwięcej, można powiedzieć, w miejscowości Ciświca, gmina Grodziec. Tam uległ również zniszczeniu tunel, w którym znajdowały się około 13 tysięcy kaczek. Niestety kilkadziesiąt czy nawet kilkaset tych kaczek padło. Trwa ewakuacja do innego budynku. Pozostałe zdarzenia to powalone drzewa na drogi, jezdnie i linie energetyczne.
Na szczęście poza ogromnymi stratami materialnymi służby nie odnotowały poszkodowanych osób.
Na tą chwilę nie mamy informacji, żeby ktoś był poszkodowany.
Osób poszkodowanych nie było także w powiatach kolskim i tureckim, choć i tam przeszły trąby powietrzne, jak relacjonują służby. Strażacy w Kole do południa przyjęli 115 zgłoszeń i otrzymywali kolejne. Tam najbardziej ucierpiały gminy Dąbie i Kłodawa. Natomiast stanowisko kierowania w Turku wysyłało strażaków do ponad 300 interwencji, podkreślając, że to także nie koniec. Najwięcej szkód wiatr narobił w gminach Turek, Przykona i Malanów. Liczenie strat i usuwanie skutków wichury z pewnością potrwa jeszcze wiele dni. Niestety mieszkańcy naszego subregionu i samorządowcy już obawiają się kolejnych zapowiedzi dotyczących załamania pogody, jakie przewidywane jest w najbliższy weekend.